Słuchajcie, jestem poniżej mostu. Tam mam wiaderko i wreszcie tutaj jest jakiś konkret przyłap. Patrzcie, ciężko to w ogóle odciągnąć. Ten magnes strasznie trzyma. Czuję, że jest to taki konkretny metal. Mam nadzieję, że nie jest to płyta zbrojona. Ale to tak kurczę, jak ja to tak mam wrażenie, że to jest jakiś słupek, bo jak stoję tu nogą, to to mi cała, całe to podłoże drga. Cholera. Próbujemy wyciągnąć. Idę po miedź. Nie wiem, czy widzicie to. Jest to taki kawał rury stalowej. Biegnie jakby w poprzek rzeki. I ja widzę, on jest taki tutaj gwintowany na końcu, ale ja widzę tam kabel. Tam jest kabel, podejrzewam, że elektryczny. Jest to zastosowana taka jakby izolacja, żeby nie uszkodzić go. I patrzcie, jak trzeba uważać, co się robi, że nawet w rzece można trafić na, na przewód jakiś. Nie wiem, gdzie on idzie, co on ma za zadanie, no ale lepiej by było go nie uszkodzić, więc to nie ruszam tego w ogóle. Zupełnie. Nie wiem, czemu zastosowali taką rurę. Pewnie w starych, dawnych czasach to było robione. Nie ruszam tego. I szukamy tam dalej. Za chwilę jeszcze wrócimy pod most. Jak coś, to już wezmę szlifierkę, utnę tam ten słupek i chyba kończę. Pozdrowionka.